Witam serdecznie, z tej strony Karina Sikorska, terapeutka do spraw wewnętrznego dziecka. Dzisiaj z otwartym na oścież dla Was sercem zapraszam serdecznie do nowej medytacji, która jest podsumowaniem ostatnich kilku moich podcastów w temacie bezsilności, do których odsyłam w opisie filmu. Jest to medytacja głównie dla osób, które już sporo pracowały ze swoim wewnętrznym dzieckiem i które utknęły w uwalnianiu traum. Kiedy utykamy w uwalnianiu traum, możemy zgłosić się energetycznie do mamy, albo do taty, albo do Boga. I dzisiaj zgłosimy się właśnie do siły wyższej, aby zaopiekowała się naszym bólem. Pamiętaj, że jeśli potrzebujesz zrobić tą medytację z przerwami, to w każdym momencie możesz zatrzymać nagranie. Tak więc połóż się albo usiądź wygodnie. Zastanów się przez chwilę, jaki ból potrzebujesz uwolnić. Co na ten moment jest dla ciebie najtrudniejsze? I skontaktuj się z tym na tyle, na ile jest to możliwe. Poczuj emocje, które są dla ciebie trudne. Poczuj swój lęk, to, czego się boisz najbardziej. Poczuj swój smutek, prawdopodobnie po jakiejś stracie. Poczuj bezsilność, że już naprawdę nie wiesz, co z tym wszystkim zrobić. Poczuj ten cały ciężar i zmęczenie związane z sytuacją, w której się znajdujesz, z której nie potrafisz wyjść.
I wyobraź sobie, że ten cały twój ból zamienia się w twoje wewnętrzne dziecko, że to całe zranienie przeobraża się w małe dziecko. W małe dziecko, które nie wie, co ma zrobić ze swoim bólem. Spójrz na to dziecko, poczuj je i wyobraź sobie, że bierzesz je na ręce i przenosisz się do miejsca, w którym czujesz się bezpiecznie. Miejsca, w którym możesz spotkać Boga. I tak jak tego potrzebujesz, tak jak to czujesz, wyobraź sobie, że siła wyższa pojawia się przed tobą. Powiedz teraz do Boga: Boże, proszę, weź w ramiona moje wewnętrzne dziecko. Proszę, zaopiekuj się nim. Oddaję Ci je.
I teraz, jeśli jesteś gotowa, jeśli jesteś gotowy, oddaj swoje zranione, cierpiące dziecko w ramiona Boga. Pozwól, aby ta postać czy energia, która pojawiła się przed tobą, zaopiekowała się twoim cierpieniem. Oddychaj do tego obrazu. Niech cię porusza do głębi. Poczuj, jak to jest, kiedy jesteś kochany, kiedy jesteś kochana, bez względu na wszystko. Poczuj tą bezwarunkową miłość. Otwórz swoje serce szerzej i jeszcze szerzej i powiedz: dziękuję. Dziękuję, że trzymasz w ramionach moje dziecko. Dziękuję, że opiekujesz się moim bólem, bo ja już nie daję rady, bo ja już nie wiem, co z tym wszystkim zrobić.
I napełnij się teraz wdzięcznością na tyle, na ile potrafisz. Przyjmij to, co w tym momencie ofiaruje Ci Bóg, swoją opiekę, miłość, bezpieczeństwo i zaufaj, zaufaj z całej swojej duszy, że Bóg będzie wiedział, jak zająć się Twoim wewnętrznym dzieckiem. Bóg będzie wiedział, jak uleczyć zranienia tego niewinnego dziecka. Zaufaj, że zrobi wszystko, abyś ty mogła, mógł w końcu odpocząć. Już możesz odpocząć. Już możesz puścić kontrolę. Już możesz oddać się w ręce Boga. Już możesz przestać walczyć, bo jest ktoś, kto ci pomoże. Już nie jesteś sama. Już nie jesteś sam. Możesz po prostu zwyczajnie odetchnąć.
I odetchnij teraz, tak jakbyś pierwszy raz w życiu tak naprawdę, tak głęboko poczuła ulgę, poczuł ulgę. Tak jakbyś wiedział, wiedziała, że twoje problemy są w dobrych rękach i że ich rozwiązanie wkrótce nadejdzie dla ciebie w najlepszy dla ciebie sposób. Napełnij się zaufaniem. Napełnij się miłością, którą dostałeś, dostałaś od Boga. Pooddychaj jeszcze chwilę. Powoli wróć do rzeczywistości. A jeśli potrzebujesz ludzkiego wsparcia, to zapraszam również na sesję indywidualną metodą Wewnętrzne Dziecko. Przytulam mocno.